Cześć, ja jestem MateoszekMateoszkowy, a to jest filmik jak nie być forever alone i dostawać co chwila SMS-y. A więc tak, wchodzimy na accounts.google.com i się rejestrujemy. Na potrzeby filmiku usunąłem numer telefonu oraz maila. One zostaną wysłane jako ukryte. Klikamy następny krok. To się nam przetwarza i teraz za chwileczkę powinienem dostać SMS-a. Tylko znowu muszę ukryć swój numer, żebyście mi nie dzwonili do mnie, bo będzie źle ze mną. Okej, chyba tyle. Dobrze. Teraz mamy wszystko i klikamy kontynuuj. Aha, zapomniałem, że tego numeru telefonu już wiele razy użyłem, ale nic nie szkodzi, po prostu do siebie zadzwonię. W sensie wybiorę połączenie. Jej, zadzwonił, widzicie, dzwoni do mnie telefon. Halo? Halo. Nic nie mówi.
8, 4, 3, 7, 2, 4.
O, mówi.
Żegnamy.
Ale co? Spróbujmy ponownie. Jej, teraz musimy poczekać, aż do nas zadzwonią.
Dziękujemy za korzystanie z naszego systemu weryfikacji telefonicznej. Twój kod jest następujący. 8, 4, 3, 7, 2, 4. Powtarzam. Twój kod jest następujący.
Widzicie? Nie jestem forever alone.
8, 4, 3, 7, 2, 4.
Jej!
Żegnamy.
Mam nadzieję, że poradnik się Że się cieszycie się, że nagrałem ten poradnik i że będzie coraz więcej hajsu z YouTube'ów. Pozdrawiam Was, MateoszekMateoszkowy, i życzę Wam miłego oglądania moich filmików. Pa, pa!